Bardzo dziękuję. Panie Przewodniczący, Pani Komisarz, była już tutaj mowa, jak wiele kontrowersji wzbudziła wizyta kanclerza Niemiec Olafa Scholza w Chinach, jak również decyzja o udostępnieniu udziałów chińskiej firmie COSCO w nowym projekcie hamburskiego portu, który ma polegać na budowie nowego odcinka portu kontenerowego. Dziś niemieckie media informują z kolei, że działania COSCO w Hamburgu to dopiero początek. Są wiarygodne informacje, jakoby Chiny już od dawna omawiały z zarządem hamburskiego portu ewentualność zaangażowania Niemiec we współpracy z Chinami w basenie Morza Śródziemnego i Bałtyckiego. Według dokumentów Federalnego Ministerstwa Gospodarki i Technologii uzgodniono również poszukiwanie możliwości przejęcia wspólnie udziałów w terminalach kontenerowych w polskich portach. Dlaczego o tym mówię, dlaczego o to pytam, pani komisarz? Chciałbym zapytać, czy Komisja Europejska przygląda się tego typu działaniom, bo jesteśmy w Unii Europejskiej i wszyscy zgadzamy się, że przejęcie przez Chiny strategicznej infrastruktury to zagrożenie naszego bezpieczeństwa, jak również zagrożenie naszej suwerenności. Ale czy pod płaszczykiem współpracy chińskich firm z partnerami w Unii Europejskiej, takimi jak chociażby ta, ten przykład, o którym mówię, nie będzie próby wejścia tylnymi drzwiami do naszych portów? Dziękuję.
Thank you. Madame Vestager.
No matter how much I, I, I want to, to accept it.
Oczywiście bardzo bym chciał, mam trudności z, sama z, z akceptowaniem tego, ale jednak są ograniczenia tego, co może zrobić Komisja Europejska i inne instytucje europejskie. Kiedy patrzę na obszary, gdzie państwa członkowskie mają bardzo jasną odpowiedzialność, nie przyglądamy się w ogóle tym obszarom, które leżą w kompetencjach państw członkowskich. Zgadzam się panem w stu procentach. Ważne jest to, żeby to, co ten, ta Izba przyjmuje, nie tylko było y, przełożone na ustawodawstwo krajowe, ale także wdrożone w praktyce. Rzeczywiście jest taka sytuacja, że, zagranicz-, że inne państwa posiadają naszą infrastrukturę portową. Tak właśnie jest i dlatego ustawodawstwo, które przyjmujemy, musi być wdrażane w sposób aktywny. Co ozn-, co to oznacza? Jeżeli ktoś podejrzewa, bo jest jakiś mniejszościowy udziałowiec w porcie X i chciałby na przy-, nie chciałby wdrożować, w-, wdrożyć w pełni tę legislację, to państwo członkowskie będzie musiało owszem to wyegzekwować. Musi wyegzekwować odpowiednie analizy ryzyka, działania łagodzące, y, działanie zgodnie z procedurą. I państwa członkowskie muszą mieć możliwości wyegzekwowania tego. I ze względu na sformułowanie w naszym ustawodawstwie musimy umieścić odpowiedzialność tam, gdzie ona spoczywa, czyli właśnie w państwach członkowskich. Oczywiście, jeżeli są problemy związane z konkurencją, to Komisja Europejska się temu przygląda. Natomiast jeżeli są problemy o innym charakterze, takie o jakich Pan mówił, dotyczące bezpieczeństwa na przykład, no to wtedy to służby bezpieczeństwa się tym muszą zająć, a tych zdolności Komisja nie ma.
Danke. Do you have a...
Dziękuję.
Czy ma pan dodatkowe pytanie?
Yes, of course. Pani komisarz, bardzo dziękuję. Natomiast na konkretnym przykładzie. Ja jestem mieszkańcem Szczecina, byłym marynarzem. Moi koledzy z portu podają konkretny przykład. W tej chwili jest próba przejęcia w oparciu o obowiązujące przepisy w Polsce, bo ma pa, pani komisarz pełną sto procent racji w tym, że to państwa członkowskie muszą dbać przede wszystkim w pierwszej kolejności o swoje bezpieczeństwo. Polska sobie radzi z tym znakomicie. Ministerstwo Obrony wielokrotnie odmawiało chociażby Chińczykom zakupu newralgicznych części portu w Trójmieście, w Gdańsku czy w Gdyni. Ale na konkretnym przykładzie. Dzisiaj w szczecińskim porcie jest próba przejęcia nie majątku, nie ziemi, ale spółki operacyjnej zajmującej się przeładunkami ważnymi z punktu widzenia bezpieczeństwa energetycznego ładunkami. I teraz ten, ta spółka ma być przejęta przez firmę niemiecką. Władze portu mówią coś takiego. Mamy problem. Odpowiednie instytucje w Polsce mówią, mamy problem, bo za chwilę Komisja Europejska, jeżeli odmówimy sprzedaży tej części udziałów, Komisja Europejska może to zakwestionować jako działania wbrew konkurencji, wbrew wolnemu przepływowi środków w ramach Unii Europejskiej.
Vice President.
I, I think it's, uh, it's very important.
Ja myślę, że to jest bardzo ważne, żeby, żeby było takie bardzo poważne podejście. I pan, panie pośle, takie podejście ma. I myślę, że też potrzebne są działania. Trzeba działać, jeżeli widzimy coś, co widać nie jest w porządku. I tu w tym przykładzie, który pan opisał, i tu podchwycę ten pomysł, żeby rzeczywiście powstała europejska strategia portowa. Pani Walian za to odpowiada. To jest bardzo ważne. Mamy oczywiście władze krajowe, mamy odpowiednie organy krajowe, mamy policję krajową, mamy wywi- służby wywiadowcze, bezpieczeństwa. One mają zdolności, one mają kompetencje i powinny zrealizować swoje zadania. Komisja ma ograniczone zasoby, a przede wszystkim ograniczone kompetencje. Więc myślę, że nie możemy czekać ani na europejską strategię wsparcia, jeżeli się ona pojawi, ani na, zwiększ- ani na więcej jeszcze przepisów europejskich dotyczących konkurencji, czy rozszerzenie kompetencji na przykład europejskich na to. Nie, trzeba dać możliwość zadziałania organom państwowym, bo to jest jedyne natychmiastowe, szybkie rozwiązanie, żeby ukrócić tego typu sytuacje.